Szanowni Państwo, rozmawiamy z panem Władysławem Czekanem, Polakiem z Wileńszczyzny, dzielnym członkiem Stronnictwa Narodowego, popierającym i maszerującym razem z nami w marszu Dmowski na zamek. No, człowieku, który patrzy się z dystansu na wybory prezydenckie w Polsce, ale poproszę go dzisiaj, teraz o głos, z racji, że ten głos taki z zewnątrz jest nam, Polakom, bardzo potrzebny. Bardzo proszę, Władysław Czekan.
Alo, alo, alo.
Tak, tak, proszę bardzo, proszę mówić.
Jednak przerywa dziwnie.
Ale ty jesteś dobrze słyszalny. Proszę bardzo, mów.
Bardzo, <clears throat> bardzo przerywa, bardzo przerywa, bo to nie połączenie bardzo.
E, proszę, ty mów, ja, my tutaj ciebie dobrze słyszymy, dobrze nagrywamy.
Dobrze? Dobrze, to opowiadam. Dzień dobry wszystkim. Co dotyczy wyborów, tam w Polsce, ja jako Polak z Wileńszczyzny nie, nie mogę głosować na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej tam w Polsce, dlatego że obywatelstwo nasze inne jest. Ale ja by głosował na odpowiedzialnego ze strony, patrząc, ze strony wileńskich Polaków patrząc, popierałby każdego prezydenta, kto będzie popierał sprawę wileńską, bo my mieszkamy na swoich terenach, my mieszkamy na swojej ziemi. Wileńszczyzna została w dziewięćdziesiątym roku uznana, bo miała być autonomia wileńska, ale nie, nie, nie uznali, przyłączyli do Litwy, nie, nie dali politycy litewscy odszczepić od sowieckiej Litwy Wileńszczyzna. I dzisiaj politycy litewscy, którzy przy rządzie, taki na przykład jest polityk Grażulis, który wypowiada się wprost w Sejmie, otwarcie, że każdy rok trzeba choć po jednym Polaku odstrzelić. Ja poprę każdego prezydenta. Czy to Brauna, czy to Mentzena, czy tam innych, który tam, kto poprze sprawa wileńska, którzy nie da niszczyć z granicami takich Polaków enklawa jak my jesteśmy, który poprze i będzie trzymał trochę za pysk polityków litewskich, bo państwo polskie jest większe. Jest większy, ma większe możliwości.
I zaniedbują, zaniedbują nasza część, bo część takich Polaków u nas jest też polskojęzycznych, którzy pożenili się z Litwinami, przy, przetoczyli się na inną stronę i już oni uznają, że to polskie rządy nic nie znaczą, teraz tutaj wszystko jest dobrze u Polaków i Litwinów wiąże się, to jest nieprawda. Grupy narodowe polskie są dyskryminowane i to widzimy otwarcie, jak wypowiada się Grażulis w tym, w Sejmie, kimś tam on tam jest, tam posłem tam czy jakimś jeszcze, że każ, każdego roku trzeba choć po jednym Polaku ustrzelić. To takie sprawy daleko nie pójdą. Kiedyś mieliśmy jako naród polski rzeź na Wołyniu. Z tej strony też była rzeź planowana. Ja kiedyś opowiadał o tym, jak ojciec pojechał pomocnikiem lokomotywy, czas niemiecki, czterdziesty drugi rok, pod Kownem w Kasiadorze się, a tam ksiądz wypowiadał się, że Polaków trzeba tępym nożem wyciąć, bo oni tak trafili na mnie. Halo.
Tak, tak, słyszymy, słyszymy. Bardzo dziękujemy za ten głos. Przypomnę, że mówił do nas Władysław Czekan, dzielny Polak z Wileńszczyzny, który tam spotyka się z tą rzeczywistością. Aż mi serce zamiera, kiedy słyszę o grożącej Polakom krzywdzie, o dziejącej się krzywdzie, o tym, że ktoś publicznie mówi o zabijaniu Polaków, jakby to było prawo człowieka. To jest bardzo niepokojące. I rzeczywiście tutaj ten trzeźwy głos, żeby wybrać tego, kto będzie bronił Polaków, jest bardzo ważny. Dziękujemy, dziękujemy kolego Władysławie.